Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i zapraszam na już siódmy, superaśny, Blue Jane'aśny odcinek z ekstra gierasy, która nazywa się Prison Escape. Moi drodzy, patrzcie, jakie mam już ekstra wyposażenie w więzieniu. Haha, nasza cela jest super. O kurcze, tylko spójrzcie. Ale się porobiło, trochę niemiło, słyszę jakieś wycia duchów czy czegoś takiego, ale medytujemy, medytujemy i niczym się nie przejmujemy, kobry nas nie widzą. O, to dziwne, prawda? Juhu! Przemedytowałam całą noc, nawet nie był mi potrzebny koc. O, co to za jelonek? I żółw, i mamy staw. Czy mam ochotę napić się świeżej wody? Chyba tak, dla ochłody. Mamy kapelusz na szczęście. Zaraz. Czego my się spodziewamy? Co my tutaj próbujemy złowić? Bardzo ciekawe. Jej! Złoty rybon! Tylko spójrzcie! Wow! Rewelacja! Spełni nasze trzy życzenia. Wszystkie nasze pragnienia. O, dzień dobry. Pani z tego plemienia jest chyba w nas zakochana. Może też okażemy jej uczucie? Tylko spójrzcie, jacy radośni. Ej, zaraz. Ona wzięła naszą kasę i sobie właśnie poszła? Nie! Szybko! Mam nadzieję, że dogonicie. Dobra, wybieramy coś innego w takim razie. Jestem zły na ciebie. Nie kocham cię, moja droga. To będzie bójka, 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 bójka. Znów naszego wujka. O! Nasz bohater dostał po głowie. Od pani. <laughs> No niestety, niestety, to nie są kabarety. Dobra, będę udawać, że jestem obojętny. O, przejdę taki niezauważony. Ojej, jaka ona smutna! Patrzcie, płacze za nami! Jak mi przykro, naprawdę, moi drodzy, aż się wzruszyłam. <laughs> O, taki smutny. Nie no, nasz bohater nie jest smutny w żadnym wypadku. Tylko spójrzcie, mamy jakieś rozdroże, skrzyżowanie. No i co teraz? 1, 2, 3. Gdzie będzie miło mi? Co wybierzemy, moi drodzy? Kurcze pieczone, może jedynka. Jedyna możliwa opcja. Czy będzie dobra? Tak pięknie pogwizdujesz, mój drogi. Dobrze, ale otwórz oczy! Nie!
Pora nauczyć się w końcu latać. Często tutaj zdarzają się takie wpadki. <laughs> Moi drodzy, okej, trójka. Trójka, trójka. I droga do raju. Mam nadzieję, tak tu zielono, wiosennie. O, na temat. <laughs> Zielono mi. O, czemu idziemy na palcach? Tak się skradamy. No, niczego się już nie boję. Tak, pogwizduję, pogwizduję. Prześpijmy się trochę na tej polanie. Wstaniemy i pomyślimy, co dalej. No właśnie. Krótka drzemka nigdy nie jest zła. Tralalala. O kurczę, ile tu skrzyżowań. Kolejne rozdroże. O, czy to nam jakoś pomoże? Te tabliczki, te tabliczki. No dobra. Jedynka. Czy tam będzie coś ciekawego, mój drogi kolego? Miejmy nadzieję, że to będzie rozwiązanie na tym naszym ekranie. O, masz ochotę na miód? Chciałbyś sobie go pojeść w bród? O nie, ratunku! Te pszczoły nie były do mnie przyjaźnie nastawione. Chyba bronią swojego cennego skarbu, jakim jest miód, którego nie mają chyba w bród. Dobra, dwójka, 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 czy dojdziemy do naszego wujka? O! Tak pogwizduję, pogwizduję. Most! Idziemy na wprost? A może odpoczniemy? Rybony sobie połowimy. O, w końcu taka cudna pogoda, deszcz nie pada, ryb na nas czeka gromada. No to idziemy. Ej, zaraz. Znowu? Znowu! Znowu skrzyżowanie na naszym ekranie. Co tym razem wybierzemy? Czym się tu pokierujemy? 3, 3 i czy będzie miło mi? Zaraz się okaże. O, dzień dobry, małpiszonie. Poczęstujesz nas kokosem? Ała! Ale nie w głowę, nie w głowę, to takie tu typowe. Moi drodzy, 2, 2, tralalala, no to idziemy. Czy tam spotka nas wreszcie coś dobrego? Miejmy nadzieję. Haha. Zaraz. O, świniak. Dzień dobry. Stanął nam na drodze. Ej, bójka? Przecież on nam nie zagrażał w żaden sposób. Trzeba było go ominąć. O, ale widać, nasz bohater skory do bitki. O kurczę. I co teraz? Zaraz coś wybierzemy, wybierzemy. Na razie sobie idziemy. Ratunku! To była zasadzka!
Ponownie będę obiadem? O nie, o nie, to nie dzieje się! Znowu jestem uwięziony. O, oby nie skończony. Zadzwonimy gdzieś. Kto nam pomoże? O, ktoś w kosmosie? Ktoś w kosmosie ma nas w nosie. Śpi właśnie. Uciął sobie drzemkę, a my tu siedzimy w tej klatce. O nie, moi drodzy, no to wybieramy może ten czerwony płyn. Magiczny, a nasz bohater się zrobił śliczny i przekomiczny. Aha, taki mały. O, kurcze pieczone, ratunku, ratunku, ale jesteś miniaturką. O nie! Chyba ponownie trafiliśmy, płyn przestał działać. Znowu jestem duży. Duży, duży i niech jakiś tubylec się wkurzy. Patrzcie, mamy przycisk. Czerwony. Portal! Portal, portal, portal. Gdzie nas przeteleportuje? Hej, hej! Ekstra! Połowimy rybony. Złote. O nie! Nie mamy czasu, bo mamy robotę. Ponownie siedzę w klatce, moi drodzy. Dobra. Pośpiewamy? O, gwizdanie na ekranie i mamy klucze. Ej, dzięki, ptaku. Ho, rewelacja, dobrze, że mamy wszędzie przyjaciół. Ekstra. Ała! Zostałem złapany. Po co żeś tam zaglądał, mój drogi? O, no i co? Co też kombinujesz? Próbujemy jakoś się wydostać. Ej, udało się. Hej, przywaliło tubylce, a my spadamy. Spadamy i się za siebie nie oglądamy, moi drodzy. 2 dni zostały, więc poopowiadamy sobie kawały. Uciekamy, uciekamy. Znowu z dzidą goni nas. Bierzemy nogi szybko za pas. Gdzieś dzwonimy? A nie. Takie kuku mu robimy, moi drodzy. Znowu jakiś przycisk teleportacyjny, dobra. Papa, papa, całusów 102. To może wybierzemy to drewno, deskę. O! Przewrócił się. Je, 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 taniec radości, cieszymy się do szpiku kości, świetnie. Dobra, dalej uciekamy? Szybko się pozbierał. Oni w ogóle są jacyś wybitnie wytrzymali, tak. Odżywiają się ekologicznie i pewnie dlatego mają mnóstwo witamin i dlatego są tacy silni, że nasz bohater jakoś nie może sobie z nimi poradzić i im uciec. O, kurcze pieczone! O nie! Ale go przedrzeźnia! Rewelacja, rewelacja! Załatwiona jest kolacja! Na szczęście nie będziemy głównym daniem. Ekstra! Jeden dzień został tylko.
O, kurcze pieczone, uciekamy! Twoje życie jest skończone. O, i co teraz? Wybieramy może coś cywilizowanego. Helikopter, mój kolego. O, cześć, następny przyjaciel po nas przyleciał. Jakie to miłe. Dobrze mieć znajomości, nawet na krańcu świata. O, no to lecimy do domu. Nie powiem o tym nikomu. Wszystko dobrze? O nie! O nie! Katastrofa stała się! No to wybieramy coś innego. Może tego liścia. O, tak. Lecimy sobie na liściu kapusty. Ha, ha. O nie! Chyba łebek też miał pusty. O, dobra. No to wybieramy może ptaka. Ptaka, ptaka, to rzecz nie byle jaka. Nieraz nam już pomogły te ptaszyska. O, wylądujemy bezpiecznie. Miejmy nadzieję. Tak jest! Ekstra bohater się cieszy. To mi się podoba. Tak. Ze szczęścia sobie pogwizdujemy. Kogo to spotykamy? Czarownica! O! Gili, gili, gili! Czemu nas łaskoczesz? <laughs> Tą miotłą, moja droga! Nie, ona nas nie łaskocze, tylko chyba bije tą miotłą. O, ale mamy przyjaciela goryla. Cześć, moja droga! O, i nie boli ją noga, bo ma darmowy transport. O, tak jest. Tak jest, tak jest. I nie ma już łez. Uciekamy przed wstrętną czarownicą, bo nas zaraz w coś zaczaruje. O, znowu ten napój pomniejszający. Tak, to było genialne. O nie, zabiła nas jak jakąś muchę albo komara. No nie. Dobra, uciekamy, uciekamy. Gorylu. Tak jest. Będziesz się bić? Nie da się ukryć. Co to takiego? Ojej, ale bójka. O nie! Dostałem z łokcia. Rykoszetem. O, to bolało, to bolało. Mam zdrętwiałą głowę całą, ale mamy jeszcze taką możliwość, że zadzwonimy do przyjaciela. Wow! Odbierzesz w końcu, mój drogi? No nareszcie, przy agreście! Takim kosmicznym agreście, oczywiście, haha, nie ma nas. Tak, nie złapiesz już tutaj naszego bohatera. O, a my sobie lecimy, lecimy, niczym się nie martwimy. O, dzień dobry, panie wodzu plemienia. I do widzenia. <laughs> Świetnie, moi drodzy.
Wow! I ekstra muzyka tu sobie fika! A my mamy podróż kosmiczną. Taką tutaj przygodę śliczną i przekomiczną. Ekstra! A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku, a zwłaszcza do następnych przygód z naszym wspaniałym patyczakiem. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia!